Cześć, witamy Was na kanale Athletic Development i pomysłodawcą dzisiejszego tipa jest Tomek Salsa, najbardziej sprawny salsa man w tej stronie galaktyki.
Siemano wszystkim.
Eee, dzisiejszy tip będzie dotyczył retrakcji oraz stabilizacji łopatki. Do wykonania dzisiejszego tipa potrzebujemy dwa monster bandy o takiej średniej e, grubości. Oczywiście jak nie macie dwóch, a macie tylko jeden, to też możecie wykonać tego tipa. Pokażemy Wam, e, jak to zrobić. Ćwiczenie to jest głównie skierowane do osób mających problem ze stabilizacją łopatki w trakcie wykonywania ćwiczeń i tych z zespołem skrzyżowania górnego. Wykorzystać go również możemy w trakcie przygotowania ruchowego do treningu. Świetnie odpali wszystkie mięśnie okołołopatkowe. Ćwiczenie to polega na ściągnięciu łopatek do neutralnej pozycji, bez wyginania się w kręgosłupie lędźwiowym i utrzymanie ich tam w trakcie trwania całego ćwiczenia. Główny akcent będzie tu położony na pracę wytrzymałościową mięśni odpowiedzialnych za stabilizację łopatki, czyli mocno popracujemy równoległobocznym, środkową i dolną częścią czworobocznego, zewnętrznymi rotatorami stawu ramiennego, a także lekko zaangażujemy również najszerszy. Jeśli już ogarniemy utrzymanie łopatki w prawidłowej pozycji, dodajemy kilka kroków w tył, co zwiększy trudność ćwiczenia. Możemy również chodzić na boki, co sprawi, że mięśnie będą pracowały pod różnym kątem. Dodatkowo polecam dodać ruch wiosłowania jednorącz z każdej strony. Jeśli chcemy jeszcze utrudnić tą wersję, dorzucamy mini benda, co dodatkowo zaktywizuje mięśnie pośladkowe średnie do pracy. O ile mamy tylko jedną gumę albo problem tylko z jedną łopatką, możemy wykonać wszystkie wariacje jednorącz. Ćwiczenie to również możemy wykonać w parach, co jest fajną wersją dla trenerów personalnych chcących w większym stopniu zaangażować się w jednostkę treningową swojego podopiecznego. To już tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcamy do odwiedzenia profilu Tomasza na Facebooku, link znajdzie się w opisie, a także nie zapomnijcie dać subskrypcję oraz łapkę w górę, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, na razie.